Ja jestem Mati i dzisiaj nagrywamy kolejny filmik. Wiem, dzisiaj był pierwszy, ale udało nam się, wiecie, widzowie, udało nam się kolejną planetę odblokować. No i pokażę wam na przykład po odcinku, jeszcze grałem w Lego Przygoda 2 i trochę pozdobywałem skarbów i właśnie mam takie fajne postacie. Dlatego przebierzmy się za jednego z nich. No, tylko jeszcze jedną główkę zmienimy. No i co? Ten film, jak wam się spodoba, no to zasubskrybujcie. Oczywiście łapeczkę, dzwoneczek. No a co? Ja zakładam swoją twarz i idziemy już do portalu. Bo jak pamiętacie, mamy właśnie już wszystkie klocki. Wiem, że widzicie 24, ale to nic nie zmienia. I tak mamy odblokowaną planetę. Poczekajcie, zaraz wam pokażę. Wchodzimy w portal, hopsa. I zobaczcie. Mamy tutaj 24 i zobaczcie. Mamy odblokowaną nową planetę. Siostrańska dżungla. Uwaga, jesteście gotowi, bo wchodzimy na nią. 3, 4. Ja jestem ciekaw, co tam może być. Ci, co są nowi na kanale, to niech dają łapeczkę. Zobaczcie. Czekajcie. O, taką łapeczkę w górę. I do tego, jak macie taki czerwony ten buziczek, to dajcie suba z dzwoneczkiem. No a my już lecimy na wysepkę. Jak widzicie, ojej, nie mogę wam pokazać, bo znowu mi kamera spadnie i nie ustawię waszej widzów. Ale widzicie tam malutką kropeczkę, no to tam jest znowu ta czarownica i się nam ładuje. Już jest 20%, już tylko 30, 50, 60, 70, 80, 90. No i co? Ładujemy się, ładujemy. Noki. Dobra, widzimy się, jak trochę się zapełni. Dobra, moi widzowie, już się zapełnia. No to co? Już powoli wchodzimy na planetę. Także lecimy. Uwaga, start. Lecimy. Wow. Ale fajnie.
Dżunglową planetę Układu Sióstr. Wyglądała Dosyć miło, ale trzeba było ją nieco zbadać, żeby mieć pewność.
Zobaczcie, co my tutaj mamy. Jesteśmy w kosmosie, w jakiejś dżungli. Ej, co to za dinozaury? Ty, to są nasze takie... Ty, to takie same u Rexa. Czy to nie jest świat Rexa? O, strzałeczka nam pokazuje, że tutaj mamy iść. Rozmowa. Wykonaliśmy w dżungli ostatnie drugi. Idź za nimi. Okej. No to idziemy za tymi dróżkami. Nie wiem, z czego one są zrobione. Łe, co to jest? Dobra, rozwalam to. Jestem pod wrażeniem, tutaj jakieś nowe mopki są. Dobra, idziemy. Bo ja już chcę się dowiedzieć, co tutaj mamy. Jen, znowu mop. A nie, on idzie za mną. O niech to... Ugh! Nie lubię tych stworów takich. No. Ale wyleciał jeden klocek. Dobra. Mamy tutaj koleżkę. O nie, jaki biedaczek. Musimy mu pomóc. Co ci dolega? Mamy go walnąć? Ej, no podejdź, stary. O. To historia wygląda tak.
No więc okazało się, że jednak nie było tu tak miło. Żeby cokolwiek zwojować, musieliśmy się zaprzyjaźnić z tymi innymi tubylcami.
Okej. Także musimy mu pomóc. Potrzebuję pomocy. Czyli potrzebujemy jakiegoś dziwnego sprzętu. Znowu te minimki. Sorry, że nazywam ich minimki, ale tak fajnie wyglądają, więc nazwę je minimki. Ej, co to jest? Co ja mam tutaj zrobić? O, klocek potrzebny do postaci, super. Co ja mam tutaj zrobić? O, dobra, mam tu postawić swoją tę kiciorożkową. Dobra. I cyk! Dobra. I mamy to. Okej, teraz rosną te rośliny. Jestem ciekaw, co z nich wypędzi. Wow, jakie fajne żonkilki. Takie... Jest! Dawaj to. No gdzie to? Jej, owocny owoc. Okej. Zniszczmy te kwiatki. Ta też, co wyrosła. I ta. Dobra. No to chodźmy do tego stworka. Dzisiaj będzie dłuższy filmik. 14:01. Okej, pomagamy mu. O, to ma... Jest słodycz. Dobra, pomogę ci otworzyć bramę. Czarna przyjanki. Czyli mam jakąś maskę.
Ojeny, ale to jest oświecone. Ty, co to za... Ty, ja wcześniej tego nie odkryłem. <clears throat> Dobra, idziemy. Ale znowu ten potwór, ja nie lubię takich potworów, dawaj. No chodź. No. Nie lubię takich stworów z wielkimi gałkami. Chodźmy już dalej. Okej, ale ja nie wiedziałam, że taka jest. A, czyli mamy założyć tą głowę. Okej. Brzydko w niej wyglądam, no ale co. No dawaj, gadaj ze mną. Okej. O ja cię, jaka tajny. Jaki tajny. Ty co? Jakieś drzewo bez większości? Dziwne. Nie chcę być w tej masce. Chcę być w kosmicznej. O. Dobra. Czekajcie, prowadzi nas strzałka. Musimy tutaj gdzieś dotrzeć. Ale gdzie? Tam na górę. Ach, kurde, ale tu jest za ślisko, żebym wszedł tu. Ty czekaj. Te rośliny też potrzebują jakiegoś wstrząsu. No to jedziemy z tym tematem. Jedziemy. Pum! Wow! Ale fajne motylki. Czyli mogę... Ojej, zginąłem. Czyli mogę teraz wejść? Kurde. Usa? Jest. Ale fajnie. O! O nie, nie. Kurde, znów to samo. Okej, dawaj. Widzowie, wy poczekajcie chwilę, ja muszę gdzieś pójść. Okej, już jestem, przepraszam was, ale musiałem coś zrobić. Okej, możemy teraz tutaj wejść. Dobra, co my mamy tutaj zrobić? O, mnie się szukasz, to weź tą różdżkę. Jaką różdżkę? Ja nie mam różdżki. O co ci biega, koleś? Ja mam jakąś różdżkę? Nie, ja nie mam różdżki. Ty to gdzie ja niby mam... Ojej, spadłem. Jeszcze raz wejdźmy. Chwila. To coś pokazuje mi. Musimy iść z tym kolesiem. Do tego czegoś. Tam? To ale ja nie wiem, co to tam jest. Może tam coś, jakiś król ich będzie. Dzięki, motylki, że mi pomagacie. Okej. Chodźmy. Okej, szybko, szybko. On idzie za nami? Nie, nie idzie, ale i tak szybciutko stawiamy tego dronika i walczymy z nimi. Hadzia! Ja, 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 niszczymy to! Musimy szybko zdobyć wszystko. Okej, mamy windę, fajnie.
Jan, ale fajnie. Jestem ciekaw, czyj to jest król. Przepraszam, ale muszę zdobyć tutaj na przykład jakąś postać albo jakąś item. Dobra, idziemy. Szybciutko. No znowu to samo. I ciągle wykorzystuję klocuszki. Ajajaj. No dobra. Chociaż musimy to zrobić. Okej, mamy fajną dróżkę. Wow, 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 wow. Uwaga, dowiemy się.
Wreszcie znaleźliśmy przywódczynię naszych nowych znajomych. Oby to tylko nie była zła pora na odwiedziny.
Okej, czyli mamy tutaj znowu. Mam coś zbudować. Dobra, to już się tym robię. Ja już szybko lecę. Nie chcę wszystkiego przegapić. Dawaj to. Oki. Kicirożek? Czyli to jest Kici Rożek świat? Ty, no ale ja nie wiedziałem. O, o. Spadł nasz malutki chłopaczek. Mamy w Emeta się zamienić? No dobra. Mamy różdżkę. I kicirożek. Ale fajnie. Dobra, nie chcę być Emetem, więc widzimy się, jak się już przebiorę. Okej, no to dobra, także już jestem. Przebrałem się, no i idziemy. I hopsa! Juhu! Fajowo. No to my już to robimy. Pum. Ale fajowo. Fajna ta różdżka jest. Dobra, lecimy z tym koksem. Na kolejne. Dobra, chodźmy szybko. Mhm. Dobra. Teraz tu. Pum. Ale fajnie tak strzelać. Pum. Dobra, może widzimy się, jak już wszystkie ogarnę drzwi. No to narka. Dobra, już jestem. Zrobiłem te drzwi. Teraz chodźmy zdobyć... Dobra, zdobyliśmy klocek, ale musimy się zająć tą ścianą oto. Jak widzieliście przed chwilą. Musimy z niej coś zrobić. Ach, dobra. Kurde, ale to zasłania mi. Jak mam to zrobić? Jest jakiś sposób? Jak mam to zrobić?
Poczekajcie, zaraz je wykasuję, więc widzimy się, jak skasuję je. Dobra, teraz już wiem, jak je zniszczyć. Okej. Teraz ten koleś udało nam się pozbyć je. A więc teraz szybko musimy je pomalować, bo nie chcę z wami tracić czasu i jestem ciekaw, co tutaj mogą być. Szybko. Szybciej. Dawaj to. Muszę zrobić takie same. Okej, zrobiliśmy to. Jak widzicie. Sorki, że byłem trochę cicho, ale próbowałem tutaj zrobić to. No i pięknie, udało nam się. No to idziemy. Tak, świetnie, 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 dzięki. Serio, mamy iść? On idzie za nami?
Jak dotąd wszystko szło całkiem nieźle. Nasi nowi znajomi byli zadowoleni, a świątynie w pobliżu wydawały się warte zbadania.
Kurczę, już powoli jest 14, ja nie wiem, czy może być film do 15. Ale to zrobię dla was. Więc jednak będzie dłuższy filmik. Sorki, ale może być dłuższy. W końcówce, żebyście wreszcie coś widzieli. Okej. Pięknie. Że coś muszę? Okej. Teraz mamy zbudować... Chwila. A tu mamy iść. No to widzimy się jak tam. Dobra, także już zdobyliśmy jakąś rzecz. A więc idziemy znowu do tego kolesia. A więc szybciutko. Oje.